Wysokiej jakości biurko robi różnicę w Twoim doświadczeniu jako gracza. Oferuje stabilność, poprawia postawę, zmniejsza zmęczenie i maksymalizuje wydajność. Podobnie jak dobry monitor czy ergonomiczne krzesło. W tym filmie przedstawiamy najlepsze modele na rynku pod względem stosunku jakości do ceny, abyś mógł wybrać to, które najlepiej Ci odpowiada. Linki do wszystkich biurek znajdziesz w opisie filmu. Numer jeden. VALK Skuld. To biurko wyróżnia się solidnym designem oraz możliwością dostosowania do różnych wysokości, co jest kluczowe, jeśli zamierzasz spędzać przy nim wiele godzin. Od pierwszego momentu imponuje swoją solidnością, z konstrukcją stalową, która wytrzymuje do stu kilogramów, idealne dla konfiguracji z wieloma monitorami i sprzętem biurowym. Skuld oferuje ręczną regulację wysokości w trzech pozycjach siedemdziesiąt jeden, sześćdziesiąt osiem, siedemdziesiąt sześć i osiemdziesiąt jeden centymetrów, co pozwala znaleźć najwygodniejszą i najbardziej ergonomiczną pozycję, niezależnie od tego, czy pracujesz, uczysz się, czy grasz przez długie sesje. Jedną z rzeczy, które najbardziej mi się podobały, jest zarządzanie kablami. Pod blatem znajduje się bardzo praktyczna siatka organizacyjna, a dodatkowo jest magnetyczny przepust kablowy, który zapobiega zwykłym splątaniom i utrzymuje wszystko na swoim miejscu. Stabilność również nie zawodzi. Każda noga może być regulowana niezależnie, aby zrekompensować ewentualne nierówności podłogi, co jest bardzo pomocne, jeśli twój pokój nie jest idealnie wypoziomowany. Dodatkowo design blatu jest przemyślany tak, aby umieścić biurko przy ścianie bez pozostawiania luk, maksymalnie wykorzystując dostępną przestrzeń i tworząc czystsze oraz bardziej zorganizowane otoczenie. W codziennym użytkowaniu największą zaletą jest poczucie solidności. To prawda, że waży około dwudziestu jeden kilogramów, więc częste przenoszenie może być wyzwaniem, ale w zamian gwarantuje wytrzymałą i niezawodną konstrukcję. Warto również wiedzieć, że nie ma wbudowanej maty, więc prawdopodobnie zechcesz ją zakupić, aby chronić powierzchnię i uniknąć śladów. Numer dwa. Yaheetech. To biurko jest wykonane z płyt M D F i posiada metalową konstrukcję pomalowaną na matową czerń, co sprawia wrażenie solidności i wysokiej jakości. Po otrzymaniu byłem zaskoczony, jak kompaktowe było opakowanie i jak prosty był proces montażu, choć polecam poświęcić odpowiedni czas, aby nie dokręcać śrub zbyt mocno i uniknąć uszkodzeń drewna.
Jest idealne do umieszczenia wielu urządzeń jednocześnie, niezależnie od tego, czy używasz jednego, czy nawet dwóch monitorów. Dodatkowo podwyższona półka na monitor pozwala dostosować go do odpowiedniej wysokości, co jest bardzo cenione, jeśli spędzasz długie godziny przed komputerem i chcesz dbać o swoją postawę. W zestawie znajduje się również dość duża mata pod mysz, która pokrywa dużą część blatu i poprawia precyzję ruchów, co jest niezbędne podczas dobrej sesji gry czy pracy. Jedną z rzeczy, które najbardziej mi się podobały, jest jej wielofunkcyjny charakter. Chociaż jest zaprojektowane jako biurko gamingowe, jest równie przydatne, jeśli potrzebujesz biurka do pracy lub nauki. Dołączone akcesoria, takie jak uchwyt na słuchawki, podstawek na kubek czy miejsce do przechowywania kontrolerów, są praktyczne i przyczyniają się do bardziej zorganizowanego środowiska. Nogi w kształcie litery X dodają charakterystycznego designu i wzmacniają stabilność, podczas gdy regulowane filcowe podkładki na podstawie pozwalają na wypoziomowanie biurka na nierównych podłogach, co zawsze jest plusem, aby uniknąć irytujących chwiania się. Trzeba jednak pamiętać, że podczas montażu tego biurka warto dokręcać śruby umiarkowanie, ponieważ M D F może ulec odkształceniu, jeśli zastosujesz zbyt dużą siłę. Pomijając ten szczegół, mamy do czynienia z solidnym produktem o dobrej wykończeniu, w którym design cyberpunkowy i wybrana włókno węglowe idealnie się komponują. To prawda, że zajmuje miejsce o wymiarach sto jedenaście na siedemdziesiąt jeden centymetrów, więc upewnij się, że zmierzysz swój pokój przed zakupem. Ale jeśli te wymiary pasują do Twojego pokoju lub biura, będziesz cieszyć się bardzo kompletnym biurkiem. Numer trzy. FlexiSpot. Pierwszą rzeczą, która zwróciła moją uwagę, była jego zdolność do regulacji wysokości od około siedemdziesięciu do prawie stu dwudziestu centymetrów. Pozwala to na przełączanie się między siedzeniem a staniem, co jest coraz ważniejsze, jeśli chcesz zmniejszyć dolegliwości związane z długimi godzinami spędzonymi w pozycji siedzącej. I choć może się wydawać skomplikowane w użyciu, panel kontrolny z inteligentną pamięcią znacznie ułatwia obsługę, ponieważ możesz zapisać kilka wysokości i dostosowywać je za pomocą jednego przycisku. Konstrukcja sama w sobie jest solidna dzięki dwóm silnikom i dwóm wzmocnionym belkom.
Jeśli potrzebujesz biurka, które wytrzyma duże obciążenia, takie jak wiele monitorów, wydajne komputery czy nawet ciężkie podręczniki, możesz na nim polegać bez obaw o chwianie się. Ponadto montaż nie jest szczególnie trudny. W mniej niż godzinę miałem go gotowego, postępując zgodnie z instrukcjami krok po kroku. Zalecam jednak mieć wystarczająco dużo miejsca, aby rozłożyć wszystkie części i uniknąć zamieszania podczas instalacji. Jeśli chodzi o blat, jest to jeden panel o wymiarach sto czterdzieści na osiemdziesiąt centymetrów w kolorze klonu, który jest zaskakująco przestronny. Daje Ci wystarczająco dużo miejsca, aby pracować komfortowo i oszczędza Ci irytującego nierówności, które mają niektóre biurka, gdy są dostarczane w dwóch lub więcej częściach. Jeśli planujesz umieścić swoją wieżę, kilka monitorów i nadal masz miejsce na klawiaturę i notatniki, tutaj wszystko będzie dobrze rozłożone. Jednak warto dokładnie sprawdzić opis oferty, ponieważ niektórzy kupujący wspomnieli, że otrzymali blat w kilku sekcjach zamiast jednego kawałka. Upewnij się, że wybierasz wersję, którą preferujesz. Jeśli chodzi o hałas, silniki są dość ciche. Jeśli umieścisz go w środowisku biurowym lub w domu, nie będziesz za bardzo przeszkadzać, gdy będzie się podnosił lub opuszczał. Dodatkowo, dzięki funkcji antykolizyjnej unikasz nieprzyjemnych niespodzianek, gdy wykryje przeszkody podczas ruchu. Nie zobaczysz biurka uderzającego w krzesła czy regały. Gdy tylko coś wykryje, bezpiecznie się zatrzymuje. Jedyną rzeczą, która może rozczarować niektórych, jest czasami powstający zamieszanie podczas wysyłki, ponieważ zdarza się, że blat i konstrukcja przychodzą w różnych terminach. Jeśli się spieszy Ci z rozpoczęciem użytkowania, możesz musieć poczekać trochę, aż wszystkie części dotrą. Widziałem też osoby, które narzekały na otrzymanie blatu podzielonego na kilka części zamiast jednego całego. Dlatego zalecałbym dokładne sprawdzenie, jaki model kupujesz i dokładne przeczytanie opisu. Jeśli chodzi o jakość na co dzień, ten model jest więcej niż wystarczający. Regulacja wysokości przebiega płynnie, a powierzchnia oferuje wystarczająco dużo miejsca do komfortowej pracy lub zestawu gamingowego. W połączeniu z certyfikatami i doświadczeniem marki w zakresie ergonomii mogę go tylko polecić, jeśli szukasz regulowanego, trwałego i stabilnego biurka. Numer cztery. Himimi.
Na koniec chcę przedstawić Ci biurko gamingowe Himimi w rozmiarze sto sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt pięć centymetrów. Biurko, które wyróżnia się dużą przestrzenią oraz detalami, które naprawdę ułatwiają codzienne życie. Od pierwszego momentu widać, jak jest solidne. Wytrzymuje do stu trzydziestu kilogramów, a jego stalowa konstrukcja w kształcie litery T zapewnia ogromną stabilność, nawet jeśli podłoga nie jest idealnie wypoziomowana. Jednym z najbardziej atrakcyjnych punktów jest gigantyczna mata, która pokrywa całą powierzchnię. Czujesz się, jakbyś miał ogromny dywanik pod mysz, na którym możesz swobodnie poruszać myszą bez obaw o brak miejsca. Dodatkowo powierzchnia z włókna węglowego nie tylko wygląda nowocześnie, ale jest również łatwa do czyszczenia i bardzo odporna na zarysowania czy rozlania. Kolejnym elementem, który znacznie ułatwia codzienność, jest zarządzanie kablami. Zawiera kilka otworów na powierzchni, przez które można je bezpośrednio poprowadzić oraz pod spodem praktyczną skrzynkę, w której można je zebrać, unikając splątania na podłodze. Masz również hak na słuchawki i uchwyt na kubek. Dwa proste, ale bardzo przydatne elementy, jeśli spędzasz wiele godzin skoncentrowany lub lubisz mieć akcesoria pod ręką. Podczas montażu trzeba poświęcić trochę czasu, ponieważ jest dużo śrub. Moja rada to nie dokręcać wszystkich śrub do końca przed złożeniem całej konstrukcji, aby móc dostosować i upewnić się, że jest idealnie kwadratowe. W mniej niż godzinę możesz go mieć gotowego, zwłaszcza jeśli masz dobry klucz imbusowy lub wkrętarkę elektryczną. Po złożeniu biurko jest solidne i stabilne, bez zauważalnych ruchów, nawet jeśli umieścisz na nim kilka monitorów lub ciężką wieżę. Dzięki swoim wymiarom jest idealne zarówno jako biurko gamingowe, jak i jako stół do pracy czy nauki. Możesz bez problemu umieścić trzy lub cztery ekrany, mieć miejsce na klawiaturę, mysz, a nawet konsolę do kontrolerów. Jeśli masz dodatkową przestrzeń, możesz nawet umieścić książki, laptopy lub inne akcesoria, nie czując się przytłoczony. Linki do wszystkich biurek znajdziesz w opisie filmu. Mam nadzieję, że ten film pomógł Ci podjąć świadomą decyzję. Do zobaczenia!